Halo, halo, dzień dobry wam wszystkim serdecznie w kolejnej, w kolejnym odcinku, przedostatnim już e, odcinku e, z Far Cry'a jedynki. Mm. Przechodzimy sobie misję Tama. Więc wczytujemy punkt kontrolny.
Coś się stało. Gdzie ja jestem?
Dobra, mam dziesięć naboi i z tego co wiem, to mogę tego pierwszego typa zabić. Oczywiście mi się... Wow! Od kiedy on pada na jedny... Ej, czekaj. Jeden nabój. Okej, czemu na necie pisało, że będę miał ich dziesięć aż? O, nie, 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 nie chcę chyba tam skakać. Ale chyba nie mam wyboru? Bo... W sensie nie widzę, gdzie bym tu indziej miał iść. Chcę trochę podgłosić. Okej. No to co? Najwyżej umrę w pierwszych dwóch minutach. Ja umarłem w pierwszych dwóch minutach, dobra, czyli to na pewno nie tutaj.
Coś się stało. Gdzie ja jestem?
Aha. To ja wtedy wystrzeliłem o dziesięć pocisków? Okej, to, to, to nie wiem co tu się stało. Rekord, proszę państwa.
Coś się stało. Gdzie ja jestem?
No dobra, no. Ale nie mam innej jakby możliwości pójścia gdzieś. Aha. Przedtem umarłem? Okej, no dobra. O matko, oni potrafią we wodzie pływać. Genialnie. Świetnie.
Muszę się stąd wydostać.
Okej, dobra, to to będzie jednak trudne. E, przynajmniej w sensie nie wiem, w jakim sensie mam w ogóle przeżyć tutaj. Z tego co wiem, to mam gdzieś sobie tam biec i dopiero potem będę miał już dużo pocisków, to przeżyję, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Mam noża, żeby szybciej podróżować. Ja muszę płynąć pod wodą.
Muszę się stąd wydostać.
Umrę tutaj. Ja wiem, że to jest specjalnie tak zrobione, żeby to było trudne.
A ja kompletnie nie wiem, gdzie mam iść. Wolałbym iść rzeką. Okej. <laughs> Okay. Mamy zapisywanie. Ja mnie odpuścił. Nie wiem czemu.
Musi być jakieś wyjście.
Właśnie jakieś wyjście musi być. Tylko moje pytanie... Czy ja mam płynąć dalej tutaj? Dobra, jest helikopter.
Och, nareszcie.
Okej.
Nie mogłem przez chwilę odebrać radia. Jack, jesteś cały?
Cóż, jestem zagubiony na porośniętej dżunglą wyspie, gdzie roi się od mutantów, ale poza tym jest super. A co u ciebie?
Tak, tak, rozumiem cię, Mondralo, ale przynajmniej wciąż żyjesz.
Fajny to jest sarkazm.
Jack, musisz się jak najszybciej stamtąd wynieść.
Naprawdę.
Najlepsza droga wiedzie prosto przez mury umocnień. Dobra wiadomość jest taka, że znajdują się niedaleko od ciebie.
Super, dobra. Nie wiem, czy ich zabijać. Ale chyba tak. Bo nie wiem, czy ja tam nawet... No, ja tam mam iść w ogóle, więc... Za mną ktoś jest. sto procent jest ktoś za mną. Okej, mamy tu nieskończoną ilość pocisków. Dobra i tyle. Znaczy się, do, do, dobra, dobrze, że to ogarnąłem, że jednak trzeba tutaj jednak ich pozabijać z tego. Dobra. Jest gites. Majonezos chyba.
Nie, broni na razie nie mamy, jest M cztery i...
Wygląda na to, że trigeny z terenów badawczych rozbiegły się po całej wyspie. Musisz być teraz bardzo ostrożny.
Zarąbiście, no lepiej... Aha, bo ja nawet nie mam teraz tej lornetki, świetnie. Chwilę miałem na czerwono, że mnie ktoś słyszał gdzieś, no dobra. Mniejsza z tym. No i mnie na pewno widzą. Wow, to nawet jakaś dziura jest trzy D. Udało mi się go zabić. Dobra. Pierwsze co myślałem, no to oczywiście, że myślałem... Aha!
Doyle, moje ramię robi się zielone.
Wygląda na to, że zostałeś zakażony.
Wydawało mi się, że brałem antidotum.
Antidotum powinno się z tym uporać, ale wyciek mógł nasycić powietrze mutagenem. Właśnie to stało się z Kriegerem.
Krieger jest zainfekowany?
Stworzył serum, aby zapobiec rozprzestrzenieniu się zakażenia. Jestem pewien, że ma je ze sobą.
Rozumiem. Może będę mógł go poprosić o próbkę.
Spytaj grzecznie, nie powiedziałem, że jest jeszcze człowiekiem.
Świetnie, po prostu... Nie, ale podoba mi się ten sarkazm w tej grze. To kurwa jest. To hell. To też jest granatnik. To jest chyba strzelba. To jest ten zwykły karabinek i to jest M K. Okej, okay, nie no, podoba mi się. Szczególnie, że takie gry, to, takie gry, takiej tego jeszcze nie miałem. Dobra, wiem, że do wulkanu dojdziemy i to jest ostatni etap jest w wulkanie.
Wzniósł je na krawędzi wulkanu. Wygląda na to, że powstrzymuje jego wybuch jakimś potężnym stabilizatorem. Tam znajdziesz jego i mam nadzieję Val.
Czas to skończyć.
Ja też już jestem w drodze.
Świetnie, zaraz umrę.
To już prawie koniec, przyjacielu.
Jak przed chwilą ci strzelałem w głowę, to umierałeś od razu. To nie mogę to obejść i nawet do nich nie strzelać. Dobra. Pierdzielę to. Kuźwa, tylko tutaj nie przejdę. Jak ja mam to teraz przejść?
Dobra, tu już niby jest z górki. Sobie trochę poczytałem, co mnie czeka i w ogóle. Tak, aby chociaż trochę wiedzieć. Nie wiem, czy to jest w sensie z nimi strzelać, bo ich jest tutaj bardzo dużo. Mam noża, żeby sobie szybko pobiegać. Muszę iść gdzieś tam. Jestem na polu po prostu jakiejś bitwy totalnej. Ja to muszę zabić, bo to jest trochę drogę. No pod nogi mi to strzelaj, pewnie tak. Kurna! No nie, dobra, powtarzanko. To, tu się za dużo dzieje. Ja sobie muszę to bardziej na spokojnie, na spokojnie zrobić. Żeby podjechać sobie tu najlepiej może samochodem w sumie. Będę korzystał z tego samochodu, póki powiedzmy mogę. To jest, kurde. Świetnie, wpadłem do lawy mimo tego, że szedłem cały czas po kładce. No dobrze, no. Za którymś razem się uda, proszę państwa, no. Mamy dopiero dziesiątą minutę. <laughs> Ludzik. No patrzcie, ja nie mogę potem przeskoczyć. Czemu z tego spadam? Okej. Dobra, jeszcze raz. trzynaście. I to będzie najtrudniejsze, to, to jest zawsze. Każdy z, z tych etapów ma coś takiego, co jest po prostu praktycznie nie do przejścia. To jest bardzo trudne. Mam nadzieję, że zdechłeś. Już wie, że ma do mnie strzelać. Teraz mi zostaje i oczywiście nie wiem skąd, stamtąd.
No to ja, ja muszę tu wszystkich powybijać, bo to jest... To jest inaczej nierealne. To są pewnie gdzieś nowi. Jest pancerz. Tutaj z tego pancerza trochę. Dobra, i teraz muszę wybijać sobie od razu na, po drugiej stronie. Przecież jeszcze ktoś mnie widzi tutaj. A już trochę kuźwa przegięcie. Dobra, jest zapis.
Biuro Kriegera powinno być niedaleko. Właśnie przybiłem i już ruszam na górę.
Do zobaczenia na miejscu, Doyle.
Możesz na to liczyć.
Ja właśnie przeszedłem ze złej strony? Czy mi się tylko wydaje? Tego nie chcę. Tam jest w ogóle droga jakaś. What the hell, jak ja mam tam przejść? To jest droga, którą ja widzę. W sensie...
Da mi się tu przejść na tyle, że ja nie, na przykład nie zginę. Dobra, tu jest kolejne zapisywanie. I mogę się... Wow! Tu nikt nie powiedział, że tutaj jest jeszcze koleś. Halo, panie. Dobra. Dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby sobie tu jechać akurat. Zresztą tyle tylko do, do dojścia tutaj sobie. To i tak się wleczę jak flaki z olejem. Dobra. Nie no. Dobra, to i tak nie podjadę bardziej. Wyrzutnię, mam tu snajperkę.
Słyszałeś to?
Dobra. Okidoki. dwadzieścia minut odcineczka. Proszę Państwa, to jest kolejny krótki odcinek i teraz się zastanawiam, czy mam, czy wrzucić kolejny odcinek osobno, bo nie wiem, jaki długi będzie tamten. Więc chyba tak zrobię. Jeśli ktoś jest ciekawy tego zakończenia, to ja zapraszam na kolejny odcinek. Po prostu od razu. I najprawdopodobniej nagram go po prostu też od razu. Więc to będzie... Dzisiaj mam dzień nagrywek i, i raczej powinno raz, dwa pójść. Tak mi się wydaje, więc... Zapraszam was od razu na ten drugi odcinek. dwadzieścia minut tego to jest, wydaje mi się, git całkiem. Więc trzymajcie się cieplutko, cześć wam. Zapraszam na kolejny odcineczek. Cześć, cześć.